Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Panie Joanno. Odpowiadam na Pani pytanie dotyczące relacji. Najpierw sprawdźmy intencje tego pana wobec Pani. A tutaj karty pokazują, że jeśli Państwo się nie kontaktowaliście, to bardzo szybko nastąpi jakiś kontakt. Może ktoś do kogoś przyjechać, pojechać, być może pojedziecie gdzieś razem, ale taka wymiana informacji dość intensywna się tutaj pokazuje. Ok. Intencje. Jeżeli Państwo się pokłóciliście na przykład, to pojawia się tutaj karta zmartwychwstania lub za chwileczkę pokłócicie, tak? <clears throat> To intencja tutaj jest taka, żeby, no na razie z tej jednej karty, żeby odbudować Waszą relację. Zobaczymy, co on o Pani myśli, paź mieczy. Co chce, żeby Pani zrobiła? Piątka buław. Co sam wnosi w relację cesarz? Ha. Czwórka mieczy. Proszę Pani, jeżeli nie jesteście w tym momencie pokłóceni, to ten pan się z Panią skontaktuje, żeby się, że tak powiem, pogodzić, odbudować, tak? Ale ta odbudowa ma polegać na tym, że Pani od A do Z zaakceptuje warunki stawiane przez tego pana. On po prostu nie ma woli kompromisu i jest tak, albo Pani zrobi tak, jak Pani chce, jak on chce, dostosuje się Pani po prostu w 100% do tego człowieka, a jak nie, to niestety, ale ta relacja będzie tutaj czwórka mieczy taka zawieszona. Nie wiadomo, czyście się rozstali, czyście się nie rozstali, takie wszystko niedopowiedziane. On uważa, że Pani jest kłótliwa, że Pani stawia na swoim, że Pani wszczyna awantury, a powód jest tylko jeden. To nie Pani, tylko ten człowiek, który nie znosi kompletnie sprzeciwu. Kogokolwiek i czyjegokolwiek w jakiejkolwiek stopniu. Owszem, odbudujmy naszą relację, ale ma być tak, jak ja powiedziałam. Koniec, kropka, w ogóle nie ma dyskusji. No, jak Pani sobie chce, tak no. Co on przed Panią ukrywa?
Jest tutaj karta Księżyca, więc to jest, karty sugerują, że na ten moment to niestety, ale tutaj nie wyjaśnią, co ukrywa facet, natomiast razem z magiem to faktycznie coś mataczy, coś kręci, mataczy, pozwala, żeby ludzie czy pani wiedzieli tylko troszeczkę na jego temat, a cała reszta jest dokładnie zakamuflowana, tak jakby jakieś podwójne życie prowadził w ogóle, czy coś w tym stylu. Na przyszłość, czy to jednak ma sens? Dziewiątka pentakli. Falowość, proszę Pani, falowość, czyli chwilowo możecie się pogodzić, Pani zaakceptuje to, co Pani musi zaakceptować, dostosuje się, ale Pani też tak długo nie wytrzyma, żeby żyć pod czyjeś dyktando. I w ósemce kielichów tutaj są pokazane liczne rozstania i powroty między państwem. Dobra, a teraz zobaczmy kolejny układ. Stan związku obecny, stan relacji. As mieczy. Odwrócony as mieczy. Dobra, zostawię go tak. Czyli w tym momencie już te kłótnie, jakby awantury, miecze się odwracają, to znaczy, że będzie tutaj dojście do zgody. Jeśli Państwo jesteście pokłóceni, to za chwileczkę, no bo ja myślę, że to świetnie określa to, co powiedziałam przed chwileczką, tak? Motałam się, czy już się pokłóciliście, czy jeszcze nie, ale jeśli już jesteście pokłóceni, to ta kłótnia mija. Pani stan emocjonalny, trójka, no faktycznie Pani się obraziła, czuje się Pani, że Panią zranił ten pan. A czy on się czuje winny? A trójka denarów. A, do niego trzeba przyjść i prosić. Jak Pani przyjdzie i poprosi, bo on jest ten guru, to będzie luks. Czego Pani tutaj w nim nie znosi? Trójka buław. Czego on nie znosi w Pani? Tak jakby, no raz, że nie znosi Pani tego, że on gdzieś bez przerwy jeździ, wyjeżdża, że go nie ma, że podróżuje lub się chce przeprowadzić, że działa bez przerwy, czymś jest bez przerwy zaaferowany i tak, i nadto cesarz, on swoje wojska tam ustawia, nie? To tego Pani nie znosi, tego aż po prostu nadmiernego działania. On w karcie Księżyca chciałby wiedzieć o Pani wszystko, jak to cesarz, on ma swój wywiad. On musi wiedzieć, a tu jest karta Księżyca, czyli podejrzewa, że może coś Pani jeszcze przed nim ukrywa, tak? Dobra, co powinna Pani zrobić, żeby ta relacja była dobra? Paź buław. Co on powinien zrobić, żeby ta relacja była dobra?
No, albo zmienić miejsce pobytu, albo się w końcu zdecydować, albo skądś odejść. Co pani może zrobić, paź buław? No jeśli pani będzie bardziej kusząca, seksowna, bo tutaj on chce mieć właśnie takie, wie pani, takie doznania, tak? Taka kreatywność, jeśli chodzi o życie intymne. To jeśli pani to podejdzie w bardziej kreatywny sposób, to wtedy po prostu, no, może uważa, że pani coś ukrywa i że pani nie jest taka otwarta. O, patrzmy tutaj. Seks z pani strony, seks z jego strony. Seks z pani strony, seks z jego strony. Czyli z jednej strony pani podejście kreatywne, król buław. Jak to teraz pogodzić? A tak to chyba pogodzę, że on chce, żeby pani była kreatywna, bardziej taka zaczepna, zadziorna, ale on w każdym momencie może powiedzieć nie, później, nie teraz. Tu jest takie jakieś odrzucenie u niego, jakieś odrzucenie tego seksu. Być może prawda jest taka, że tutaj facet jest mocny w gębie, ale jak przychodzi co do czego, to on w ogóle bladego pojęcia nie ma, co zrobić, żeby kobieta przy nim czuła się właśnie jak ten król. Czyli z jednej strony od pani wymaga, z drugiej strony nie daje nic, odrzuca i jeszcze mówi, że to pani wina. Relacja na przyszłość. Na dalszą przyszłość. I o dziwo, Państwo, jeśli chodzi o relację na dalszą przyszłość, czyli rok do dwóch, macie kartę Słońca i macie kartę Gwiazdy. Więc ta relacja, mimo rozstań, powrotów, będzie w pewnym momencie odbudowana i ma szansę. To bardzo dobrze, że pokazały się te dwie karty, to znaczy, że ludzie w jakiś sposób się do siebie dopasują. Być może pani tutaj weźmie jakieś swoje sugestie lub też po prostu pani się dostosuje do tych jego wymagań, będzie pani robić tak, jak on sobie chce i wtedy będzie po prostu sielanka bajka, tak? I będzie to trwało, dopóki się to pani, krótko mówiąc, nie znudzi. To nie są karty do końca życia państwa i do końca życia tej relacji, ale na przestrzeni 2 lat Macie szansę być w związku i być z tego związku zadowoleni, krótko mówiąc. Miecze się odwracają, kłótnia ustaje, potem będzie następna, potem będzie kolejne rozstanie, potem będzie następny powrót, aż w końcu się w jakiś sposób dotrzecie i przez jakiś czas na pewno będziecie razem. Sprawdźmy jeszcze, czy tu z tej relacji, czy ta relacja będzie długa, będzie długa. Ósemka kielichów. No, falowa. Raz lepiej, raz gorzej. Czy urodzą się z niej dzieci? Raczej nie. Co będzie powodem nowa droga? Powodem może być dziecko, ale nie wiem czyje. Lub powodem po prostu nowa droga jednego lub drugiego z państwa. Słabe strony związku. Karta świat. Słabą stroną związku jest karta świat. Wyjazd jednego z partnerów lub mieszkanie poza granicami, lub też robienie kariery i poświęcenie wszystkiego dla kariery, a nie dla związku. To szkoda, bo gdyby wyszło, że mocną stroną związku jest karta świat, to znaczy, że możecie razem góry przynosić. Ale skoro to jest słaba strona, czyli w momencie, kiedy jednej z osób wiatr powieje żagle, to raczej tutaj zamknie etap i pójdzie tam, gdzie do sąsiada, gdzie trawa jest zawsze zieleńsza. Czyli falowość, pogodzenie do 2 lat, relacja, nawet całkiem dobra, pod warunkiem, że się pani dostosowuje. Nie widzę tu dzieci. Na dalszą przyszłość do 5 lat państwo sobie każde w swoją stronę tutaj niestety pójdzie. Dziękuję bardzo.